Siemka, siemka, dzisiaj będzie rozpaczkowywanie paczki, a dostałem ją od Piotra, kanału Graciarnia Piotra. I normalnie już jest ekstra, góra, a tam dół. Ciśniemy, nie? Żeby nie, tutaj nie zwodzić, bo człowieki czasu nie mają. Każdy jest zarobiony. O, o! Zaraz mnie się to wszystko przewróci. Patrzcie, normalnie z listem. Kurde, ale numer z listem. To ja nie wiem, od czego zacząć. Czy od listu, czy od tutaj, od tego tutaj, co tu jest. No i co, od czego zacząć? Może od listu. Zaraz go rozpakuję. No i dobra, liścik rozpakowany. I piszę tak. Witaj, archeologu. Przesyłam Ci małą paczkę, w której to znajduje się kilka gratów z mojej graciarni. Jest w niej laptop H P. Laptop działa. Potrzebuje jedynie ładowarki, ramu D D R dwa i dysku SATA. Do tego jest pad do Xbox One. Sprawny w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Strzałki trzeba czasem mocniej wcisnąć. Na koniec został T V Stick. O, to, to ciekawe będzie. Zresztą wszystko jest ciekawe, co elektroniką jest dla mnie. No i mały słodki upominek z mojego rodzinnego Torunia. O, fajnie. Super się ogląda twoje filmy. Oby tak dalej. Pozdrawiam ciebie i... O, i... A, Wertę. I widzów. Piotrek z kanału Graciarnia Piotra. No to co? Kurde, lecimy z paczką w te pędy. No i co? O! No tutaj to bąbelkowo jest. To musi być bąbelkowo. Patrzcie! Zaczniemy od słodkiego, kurde. Normalnie. Dzięki bardzo, Piotr. Będzie gryziona i to, i, i to zaraz. Katarzynki, normalnie rewelacja. Pierniczki toruńskie. Dzięki bardzo. Teraz lecimy dalej. Kurde, już bym ciapał te pierniczki, bo ja mam normalnie słabość do, do słodkiego, nie? Ile będzie, tyle zjem na raz. Tutaj mamy T V Stick. Zapewne. D V B S dwa Stick. Ciekawe, czy taki stick można przeprogramować po prostu. Na przykład jakiegoś Linuxa zapodać. Chociaż, kurde, widziałem ja takie rzeczy, gdzie takie coś robiono. To jest samo to ustrojstwo. Tak to wygląda. A z antenką taką na S M A. Tutaj mamy to pilocik.
Mhm. Ciekawe, czy to jest na ten nowszy standard, czy tak niekoniecznie. Zasilacz z U S B, mini U S B. A to może być, co to może być? Nie, to nie jest zasilacz. To jest chyba odbiornik do pilota. O ten tutaj, Ancymon. Tak. A tutaj to będzie zasilaczyk. To o, nad tym to ja się poznęcam. H D M I. Mhm. No tutaj to będę kombinował coś. Zasilanie i ten. Tutaj, a U S B K. Ciekawe, można nagrywać na U S B programy. No to zobaczymy. Dobry, dobre. Dobry, dobry temat. dwanaście woltów. Mhm. U S B. No dobra, to też się pobawimy. Lecimy dalej, bo normalnie czas leci. Co tutaj? Bęben maszyny losującej. O, tutaj nie widzicie, nie? Tutaj to wszystko jest. <laughs> Co tu mamy dalej? W paczuszce. A, pad do Xbox. Xboxa. Ciekawe by go właśnie przeczyścić, rozebrać. Bąbelki sobie zostawiam, bo mi się przydają do wysyłek normalnie. Dobra, bateryjki brak, no to wiadoma rzecz. Zaraz tutaj Piotr pisał, że w liście dziewięćdziesiąt pięć procent sprawny, tak? Strzałki trzeba czasem mocniej wcisnąć. To może być tak, że trzeba by było to rozebrać, przeczyścić. Rozebrać, przeczyścić, no. Dobra, to też się tym pobawię. No, jak się go normalnie odpali, to będzie miodzio. Takiego pada jeszcze nie miałem. Przeważnie przerabiałem do yy, yy, tych PlayStation, nie? Maksymalnie do czwórki. Piąteczki to chyba jeszcze w rękach nie miałem, chociaż nie wiem, nie pamiętam. Więcej grzechów nie pamiętam. Dobra, o, i teraz gabaryt. Gabaryt. O, czekaj, ta ludzi, ludkowie, muszę to tutaj wyjąć, bo kurde ciasno. Ciasno, ale własno. O, ciężko. Ciężko, ciężko. Jest moc. O, bateria widzę duża. Już tutaj normalnie na omacka trafią. Chapek stary, leciwy, poczciwy. Opa, opa. To jest matryca czternaście cali, nie? Tak mi się zdaje jakoś, czy nie? Biznesowa. Dysk SATA. A, myślałem, że to bateria. Bateria jest tu. Ciekawe, czy on ma wejście na kartę SIM. Oj, no, trzeba go poprosić. Niektóre miały wejście na kartę SIM tutaj, nie? A ten, a ten, a ma tutaj, ale to jest chyba zaślepka. Oj, nie widzicie, co ja tu combination. Tutaj jest zaślepka, nie? Tu, na karciochę. Tak.
No i co on posiada? Klawiaturnia, monitor, internety, zasilanko dwa razy U S B, audio, słuchawki, mikrofon. Pcimpcia! Tutaj na rozmaite czytniki kart, czy jak to tam zwał, irdy nie posiada. Aha, kolejne dwa U S B-ki, modem, ale ja pokazuję dwa U S B-ki, modem. Tutaj mamy napędzik i czytnik kart pamięci. Tak to właśnie wygląda. Matryca matowa. No i czytnik linii papilarnych. Co tu? Celeronik. A, baleronik. Kurde, baleronik tak zwany. <laughs> Retroelektron powiada. Baleronik. Matryca wydaje się być cała. O, zaraz mi tutaj ten statyw się przewróci. Lapek rozkłada się normalnie jak książka całkiem na płasko. Kurde. No to co, będę go tutaj stawiał na nóżki. Poinstaluję jakiś tam systemik. Linuxa na dzień dobry. I zobaczymy co i jak. Ja zaraz zerknę, czy może on się jawnie na tej baterii, która tutaj jest. Zaraz zobaczę też co i jak. Power, power on. Niestety, o, panelik dotykowy. Przygłośnić, przyciszyć. O, mi się podoba. Ja kiedyś takie coś tutaj zepsułem. W takim, nie pamiętam, też chyba lapek. Oto zdejmowałem. Kurde, pękła mi tam taśma taka dziwna była, nie mogłem jej nigdzie dokupić. No. I się narobiło. dziewiętnaście voltów podejrzewam, będzie doił. <laughs> Przygotowany jestem do zajęć. Tylko nie wiem, czy końcówka będzie dobra. Nie będzie dobra. Muszę ja pójść po adaptery. Albo kiedy indziej zrobię może resztę filmu, nie? I zobaczymy, czy on wstanie na nogi. Ale wygląda dobrze. Wygląda bardzo dobrze. Mm. No dobra, będę ja kończył. Piotr, dzięki Ci. Pozdrowionka z Lublina do Torunia lecą. Za te dobrodziejstwa. To zaraz zostanie rozporządzone. W mgnieniu oka zginie to na pewno. To będę tutaj próbował coś poczyścić, żeby to było elegancko. No i ten tutaj tunerek. Zobaczymy, o co kaman. Dobra, jeszcze raz dzięki i na razie heja.